Oto pięć powodów, dla których oto ten lokal w tym bliźniaku może być Twoją nową historią. Powód pierwszy, sto trzy metry. To nie tylko liczba. To miejsce na Twój pierwszy wspólny obiad, śmiech dzieci biegających po korytarzu albo spokojne wieczory w salonie. Powód drugi. Czysta karta. Stan deweloperski. Jeszcze nie pachnie ani kawą, ani farbą, bo czeka, żebyś to właśnie Ty nadał mu charakteru. Powód trzeci. Prawie czterysta metrów działki na pierwszego grilla, hamak w cieniu albo ogród, który zawsze chciałeś mieć. Powód czwarty. Pewność i bezpieczeństwo. Wszystko nowe i niezależne. Instalacje, woda i kanalizacja. Przewidziane ogrzewanie podłogowe i grzejniki. Możesz wprowadzić się ze spokojną głową. Powód piąty. Lokalizacja. Rożnowo, blisko miasta, ale na tyle daleko, żebyś codziennie czuł ciszę i spokój. To nie tylko ściany i metry, to miejsce, które może stać się Twoim domem. Zadzwoń, napisz i zobacz, czy to właśnie tutaj zaczyna się Twoja historia.